Akademia Budowy, czyli konsultacje na żywo z architektem, konstruktorem, doradcą kredytowym, wykonawcami oraz ekspertami z branży budowlanej i grzewczej za pomocą platformy do wideokonferencji. Rejestrując się na Akademię Budowy, otrzymasz kilkanaście prezentacji wideo, w których nasi eksperci bardzo dokładnie wyjaśniają, na co zwrócić uwagę, wybierając projekt domu, kiedy powinieneś pomyśleć o wyborze okien, drzwi, bram garażowych i materiałów budowlanych. Jak zaprojektować system grzewczy, aby Twoje rachunki wynosiły kilkaset złotych rocznie? Na czym polega ogrzewanie płaszczyznowe? Czy ogrzewanie podłogowe plus pompa ciepła to rzeczywiście najtańszy system grzewczy? Ile kosztuje fotowoltaika i po ilu latach się zwraca? Jak zadbać o czystą wodę w domu? Co jest tańsze, szambo czy przydomowa oczyszczalnia ścieków? Jaki wpływ na budowę domu mają zmieniające się warunki techniczne w 2021 roku? Ile kosztuje budowa domu w technologii tradycyjnej, a ile w technologii prefabrykatów drewnianych? Skąd wziąć na to wszystko pieniądze i jak bezpiecznie zaplanować finansowanie inwestycji? Jeżeli planujesz budowę domu, to Akademia Budowy jest właśnie dla Ciebie. Kup bilet na www.akademiabudowy.pl.
Organizatorem Akademii Budowy jest firma tuba.pl.